W Niemczech manipulacje w aż 1/3 urządzeń. Austria zaostrzyła przepisy dotyczące używania telefonów za kierownicą oraz ciężarówka prawdziwego superbohatera. Przed nami kolejny odcinek TransINFO. Ewelina Bukowska, zapraszam. W ramach specjalnej akcji niemiecki BAG postanowił przeprowadzić w Niemczech wzmożone kontrole tachografów. Wynik okazał się przerażający. Zastrzeżenia budziło aż 52% kontrolowanych urządzeń. W 32% skontrolowanych ciężarówek eksperci techniczni BAG stwierdzili manipulację tachografami. Kierowcy nagminnie stosowali tzw. magnesy. Niektórzy w łamaniu przepisów poszli o krok dalej, bowiem zamieniali urządzenia cyfrowe na analogowe. Każda ciężarówka, w której doszło do manipulacji, została unieruchomiona przez BAG. Uczulcie swoich kierowców na fakt, że od kilku dni w Austrii zabronione jest już nie tylko telefonowanie w trakcie jazdy, ale i pisanie oraz czytanie SMS-ów oraz maili, a także surfowanie w internecie. Nowe przepisy austriackiej ustawy o pojazdach mechanicznych to reakcja Ministerstwa Transportu na rosnącą liczbę wypadków drogowych spowodowanych rozproszeniem uwagi. Nadal dozwolone jest telefonowanie przy pomocy zestawu głośno mówiącego. Ponadto telefon komórkowy może być używany jako system nawigacji, jeśli jest on zamocowany wewnątrz pojazdu. Za naruszenie nowych przepisów grozi mandat w wysokości nawet 50 euro. A na koniec coś dla dużych dzieci i maniaków tuningu ciężarówek zarazem. Niemal każdy chłopiec marzy, by być superbohaterem. Zwykle jednak marzenia kończą się na stosie komisów. W tym przypadku sprawy poszły jednak nieco dalej. Panie i panowie, oto ciężarówka prawdziwego superbohatera. W dzisiejszym odcinku TransINFO to już wszystko. Pamiętajcie, że najświeższe informacje z branży znajdziecie zawsze na portalu Transplace.eu. Do zobaczenia!